Bardzo ładna stylizacja, bardzo. A, czekała na to, czekała na to, czekała na to, Boże. Mogę tak z tobą rozmawiać przez pierwsze 10 minut, wiesz dlaczego?
Dlaczego?
A jak myślisz, dlaczego?
Bo mam długie nazwisko.
Nie, bo masz biust na wierzchu.
Dlatego się zapięłam.
Jezu, nie, daj spokój, zgrzejesz się. Zobacz na mnie. Jestem przystojny, to koszę.
Ile? No ale to wszystko 20 parę lat, a tam grały starsze aktorki trochę niż 20 parę lat.
No nie, Dorota pomykała.
No właśnie, a propos, nie?
No.
No to ona nie miała 20 wtedy, miała więcej chyba.
To nie była ładna uwaga, cofam ten wątek.
No.
Słyszałem damskie okrzyki pod garderobą za 15 minut. Twoje zasięgi mogą bardzo, bardzo dużo. I ty... Czuję, że będzie długa kolejka.
Po 40, widzisz?
Słysz? Po 40 jest? Żartowałem. Ile miesięcy sobie dajecie? Nie, bo ty tak...
Całe życie sobie dajemy.
Znaczy, jak ja z kimś powiem, że będę do końca swego życia, to to jest krótko. No przecież w moim przypadku to jest żadne tam szaleństwo.
Umiem bardzo szybko tanie flirty gdzieś tam ucinać.
Naprawdę? A jak to się robi?
Naprawdę.
Lubisz swoje mama? <laughs> I co mówisz?
Nie.
Przepraszam, ale szachy mnie interesują.
Nie. I...
Zapytaj Kuba, czy był seks.
A właśnie, tam w ogóle wchodzi element seksu, czy nie? W tym programie, czy nie ma?
Sceny erotyczne?
Znaczy, dlaczego zapytaj Kuba? No możesz zapytać, jak
Nie, nie, wiesz co, bo...
On się wstydzi, nie wiesz.
Nie, nie, bo...
On cię, wiesz co, podrywa cię na nieobecnego. Zapytaj Kubę, proszę. Kiedy najszybciej całowałaś się na pierwszej randce? Pamiętasz coś takiego jeszcze?
Mój pierwszy chłopak pocałował mnie po 100 dniach w usta.
A on się do matury szykował.
Nie, on mnie całował w czoło albo w policzek.
Ja pierdzielę.
Byliśmy bardzo zakochani, ale 100 dni!
Ale przecież on cię całował w czoło, mówił, no tak będzie bezpiecznie, nie będzie z tego dzieci.
Kurczę, jakieś takie romantyczne.
No dawaj, ślina.
Nie, on nie był taki.
A ty kochasz męża?
Najbardziej na świecie.
No to masz pierścionek, to nie znaczy, że go kochasz.
Dwa nawet, mam obrączkę jeszcze.
Masz obrączkę. Aha, czyli kochasz, tak? A, okej.
Tak, tak, tak. No nie te...
Nie, tak prywatnie sobie pomyślałem, że ci zadam pytanie, że może coś z tego będzie, ale widzę, że nie.
<laughs>
Zbliżenia?
<laughs> Jak blisko, bo ja słabo widzę. No Wojtek, no błagam cię, czy to jest kulturalny program, no.
Okej.
Jak wiemy, nie w pierwszych dwóch odcinkach, więc musisz, wiesz, śledzić dalej.
Dobrze, czyli mówisz, że miałaś szczęście, nie miałaś szczęścia do mężczyzn, do...
Miałam jeszcze, znaczy do dwóch.
Ja miałem szczęście do kobiet. Ja na przykład lubię wstydliwe kobiety, takie, które wstydzą się odmawiać. Polecam ci taki kierunek.